Cześć, witam was bardzo serdecznie, tutaj MrWips Gamer, a dzisiaj pokażę wam, jak sprawdzić, ile zarabiają sportowcy i ich teamy. Zapraszam do oglądania.
Hit that jive jack, put it in pocket till I get back. Going downtown to see a man, and I ain't got time to shake your
Okej, więc aby zobaczyć, ile zarabiają esportowcy, trzeba najpierw wejść na stronę podaną w opisie. Jest to Esport Earnings. Okej, więc jeśli już wejdziecie, to schodzimy sobie w dół i mamy sobie tutaj zarobki ich, tak samo główne zarobki, czyli w ogóle ogólne zarobki. I także najbogatszych. Tutaj chyba nie widać najbogatszych, ale możecie sobie wejść w Players i macie najbogatszych. Macie na przykład, że w Docie najbogatszym sportowcem jest gracz w Dotę, HO, który zarobił ogólnie już ponad $1 000 000. Okej, ale mnie by bardziej interesowało na przykład, mnie by bardziej interesował Counter-Strike Global Offensive, więc schodzimy sobie na dół, bo chyba nie da się tu ustawić zbytnio, ile kto zarabia. Ale mam już tutaj od razu Counter-Strike Forest. Z Counter-Strike'a zarobił 300 tysięcy dolarów. No więc także dość sporo. Ale możemy sobie zejść troszkę w dół i zobaczyć także polskich graczy, z tego co pamiętam. Tak, macie tutaj Neo, który zarobił 232 tysiące dolarów i Taza, który zarobił 230 tysięcy dolarów. Tu gdzieś wyżej chyba także byli jacyś polscy zawodnicy, ale nie umiem sobie przypomnieć jacy. No to tu był Forest. No i nie wiem, tutaj dalej także są, więc możecie sobie obejrzeć. Ale możemy wejść sobie także w teamy i zobaczyć, ile zarabiają ogólnie same teamy. Na przykład jak widzimy Natus Vincere, którzy nie grają, z tego co pamiętam, tylko w Counter-Strike'a Global Offensive, zarobił ogólnie ponad, właściwie prawie 3-4 miliony dolarów. Potem macie jakieś Invictus Gaming, nie znam, Fnatic. No to macie Fnatic 3 miliony. SK to akurat kojarzę, 3 miliony prawie. SK Gaming, a nie, to SK Gaming jest, 2 200. Dalej Samsung, to jacyś są Cloud, Mouse Sport i Virtus Pro zarobili $1 000 000 ogólnie. Team Solomid tam gdzieś był jeszcze. A więc możecie sobie tak posprawdzać po prostu każdy team. Tutaj z tego co widzę możecie także sprawdzić różne pule wygrań, pule właściwie zarobku na danym evencie.
Tutaj jeszcze, o, można sobie jednak ustawić chyba gry, to zaraz zobaczymy. No i ustawmy sobie Counter Strike'a. Aha, mamy tutaj. I możemy sobie zobaczyć, że Forest ten, ale jak widzicie na trzecim, czwartym i piątym miejscu są polscy zawodnicy. W siódmym i ósmym. I czy jest tu gdzieś Pasza Biceps? Jest Pasza, ale czemu tak Pasza daleko? To mnie też dziwi. Pasza zarobił 44 tysiące dolarów, gdzie jego koledzy zarobili już 137 i 135, Lord zarobił 123 i Kuben zarobił 122. A więc no naprawdę bardzo dużo i sporo. Na pierwszym miejscu jest Forest i tak naprawdę z polskich zawodników to chyba będzie na tyle. No, tak jak myślałem, na tyle, tylko Virtus Pro jest tutaj w pierwszej setce. A więc jeśli chcecie zobaczyć innych graczy, innych w ogóle, inne teamy, inne gry i tak dalej, i tak dalej, to możecie sobie wejść na tą stronę i posprawdzać. A więc to by było na tyle, dzięki i pa. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeśli Ci się spodobał, to zachęcam bardzo serdecznie do zostawienia subskrypcji lub lajka. Pozdro!